Cześć wam, cześć moi drodzy, Hudson z tej strony i to jest kolejny odcinek ze Scrap Mechanica. Długo wyczekiwany, ale w końcu nadszedł, no. I w dzisiejszym odcinku będę pokazywał wam ten oto pojazd, to jest tramwaj Konstal 13N, produkowany w latach 1959-1969 w ilości 845 sztuk, tylko dla Warszawy. No, pojedyncze sztuki tam jeździły po innych miastach, ale generalnie głównie Warszawa była odbiorcą tego typu wagonu. No i tak się oto prezentuje tutaj w naszym skrapie. Niestety skrap ma to do siebie, że obłości wszelkie maści są dość ciężko uzyskiwalne, więc wygląda jak wygląda. Jak tu jest nośny i przód, to dach to jest normalnie katorga była. Zaraz wlezę na górę i pokażę, jak to wygląda z góry. No, tu powinna być ładna obłość, takie jak idzie blacha tutaj na dole. Ale niestety nie da się tego w skrapie uzyskać. Najbardziej zbliżony efekt to jest takie coś, tu powinno być jeszcze poszpachlowane, tak żeby to tak ładnie, wiecie, tak ten teges, nie? Plus jeszcze pantografy są inne, ale inny mój typ pantografu szaleje, a te nie szaleją, a i to jest jak, i zrobiłem tu jako skład. Nie wiem, czy ten odstęp nie jest za duży, ale na warsztacie będzie i skład, i pojedynczy wagon. Teraz tak, wsiądziemy sobie do środka, wam pokażę. Oczywiście FPS-y spadną na łeb, na szyję. No, halo? O, dobra, FPS-y wróciły. Drzwi są harmonijkowe. Oryginalnie w trzynastkach i 102 było tak, że tutaj te drzwi były węższe. Ale żeby zrobić harmonijkę, to i tak zrobiłem trochę taki myk, że tutaj są szersze. Te drzwi są takie same szerokie jak te, tylko że tutaj są pomalowane na inny kolor, dlatego tu nie ma paska tego ozdobnego. Tutaj też. No. Żeby to wyglądało na węższe drzwi po prostu. Bo też pod koniec produkcji wprowadzić tutaj trzy płaty drzwiowe, nie? Że z jednej strony była harmonijka z dwóch płatów, z jednej strony był jeden, to się jakoś tam otwierało. Ale przez długi okres produkcji właśnie były cztery takie wąziutkie płaty. Więc postanowiłem to odwzorować. No i tak widać, że tutaj jest bardzo umowna umowność tutaj w tych drzwiach. No, wsiadamy do środka, tak się prezentuje w środku. Tego guzika tutaj nie będzie.
To jest guzik tylko po to, żeby nakręcić początkową scenę, że jak on se jedzie, sam bez kierowcy, będzie fajne zdjęcie, muzyczka i tak dalej. Mamy fotele, tutaj są drzwi, oczywiście bez ciepłego guzika, bo tutaj nie było ciepłego guzika w tym tramwaju fabrycznie. Chyba? Chyba tak, nie wiem. Co by tu jeszcze powiedzieć? Światełka mamy, krzesełko mamy, no. Generalnie tramwaj, ja w moim sprzęcie nie generuje zbyt dużej ilości laksów. Ewentualnie podczas jazdy, jak się podniesie pantografy, to FPS-y spadają do 15. Niestety. Ale tutaj mam zdublowane kierunek. O Jezu. Zamknąłem drzwi. Na dwójce się też wszystkie drzwi otwierają, tylko proszę bardzo, jak ilość FPS-ów wynosi 4. Już jest 11. Halo? O, dobra. Wszystkie drzwi się otwarły, dobra. To skoro się otwarły, to wam pokażę, jak to wygląda teraz tutaj. Może to niby otwór drzwiowy jest ten sam, ale niby wygląda to, jakby te drzwi były węższe. Upsi. Misklik. Ej, wracaj, kostko. O. No, nastąpiła mała dewastacja, trudno się mówi. No tutaj generalnie jest to samo, tylko nie przepinałem wszystkich połączeń, więc tutaj, żeby włączyć światło w wagonie, to... A w sumie... O. Trzeba wejść i siąść tutaj w tym fotelu. Z tego fotela nie ma sterowania niczym. Bo mówię, pantografy, drzwi są przepięte do pierwszego siedzenia, silniki też. A, nie przepiłem tylko świateł tych stopu. Tutaj się zapalają, a tu nie. <laughs> Jak ktoś będzie chciał, to se przepnie, ale... No. Co by tu jeszcze powiedzieć? O, z tej strony tak prezentuje się. Ta listwa tutaj jest fajna, tylko niestety tu jest skośny klocek i musiałem go całego pomalować, dlatego wygląda to, jak wygląda. Mogłem zabudować silnik w sumie. A, już dobra. Mi się wydaje, że starałem się jak najbardziej odwzorować bryłę tego tramwaju. A co w skrapie nie jest takie proste, no widać tutaj po górze. Ale mi się wydaje, że się mi nawet udało, przynajmniej z przodem. Ale dach to jest w ogóle męka. To trzeba by chyba zrobić jeden taki wielki klocuch i po prostu go wkleić, jak w tych nowych tramwajach. Nowych tramwajach. No, wiecie, te plastikowe przody, nie? Że jak się coś rzepsuje. O matko, zamykamy drzwi. To się może przejadę nim.
Albo mam pomysł, co zrobię. Skasuję sobie ten skład, zrespię sobie pojedynczy wagon, bo to z tymi lagensami to... Albo sobie go zestawię. O, proszę zostać tutaj. O. A ja sobie nie 805. Tak sobie go postawiłem, żeby porównać i ona o wiele mniej laguje niż tamten tramwaj. Nie wiem dlaczego. KTM5 to już było. No gdzie ty jesteś? O, jest 13N. Zbuduj. O, wiedziałem, że on mi się krzywo zbuduje. Tylko tak, gdzie jest przód? Tam, dobra. I myk. Dup. O, to jest pojedynczy. On ma to już zrobione, jakby ktoś chciał trójskłady montować, to ma bardzo miejsce, żeby zamontować dynks, połączenie między wagonami. Dobra, czyli tak, tu mam ukryty guzik, żeby wsiąść do środka. O, ten o wiele mniej laguje. Tak się drzwi zamykają. W środku jest identyko. Tylko ten ma tu już sterowanie tak, jak powinien mieć. Podnieśmy sobie pantograf. Czyli na W i S. Na światełko jeszcze zapalić. Można jechać. Pod trójką i pod czwórką są kierunkowskazy. Jedynka tak, przednie drzwi, dwójka są drzwi tylne i środkowe. Trójka, czwórka to kierunkowskazy, piątka to jest światło główne, tam z tyłu się zapalają stopy. Niestety nie jestem teraz w stanie podczas jazdy wam tego pokazać. Szóstka to pantograf, siódemka... A na siódemce jest oświetlenie wnętrza. No jak to tramwaj, silniki elektryczne, to one nie rozwija jakiejś oszałamiającej prędkości. Silniki są wstawione tak, żeby jechało to, a nie tańczyło po torach. O, i teraz widać, jak te drzwi wyglądają. Mogłem w sumie zrobić je identycznie ustawione przednie, ale już najpierw zrobiłem przednie, potem drugie i już nie chciało mi się tego przerabiać. Podkręcimy teraz silniki, zobaczymy, co się stanie. A na koniec wyślemy tramwaj na Marsa. Silniki na maksa. Oj, to będzie złe.
Karol Krawczyk byłby dumny, więc... A, nie mam dzwonka zrobionego. O, widzicie, co się dzieje, ale prędkość już jest słuszna. Tarararararara. Tararararara. Wypadliśmy z torów. No i wysiada się tak, że się siedzi głową w tym, ale się kucnie, to można ładnie wysiąść. Dobra. No nie, to jest krzywy tor. Och nie. To też jest krzywy tor. Jak ja mam się wtorować teraz? No nic, dobra. Ja jeszcze dorobię mu ten dzwonek. Albo teraz zrobię dzwonek, co tam. Z czego, jaki był bardziej taki dzwonkowy blok? Taki, żeby mógł udawać dzwonek, bo na pewno nie klakson. Gdzieś to były te takie głowy robotów. Typu. Moment, a czy wy... Moment, w czymś mam klakson. Wąski, ten nie ma klaksona. A ten 5. O, i to jest, oba tramwaje powstawały w tym samym czasie. I patrzcie, 13.1 jest bardzo ładniejszy. Już chyba ten trochę później powstał, nie wiem. Ma klakson? Ma klakson. A gdzie są te głowy robotów, no? O, są. Jaką on ma tą głowę? Pokaż kotku, co masz w środku. Ziup. Dobra, to masz. Wyglebiło mi tramwaj. Wywrócili mi tramwaj. Jak to ma ustawione? Na A, dobra. Taki sam dzwonek zrobię, będzie na odcinku. Tylko tak. Gdyby go wprasować, chyba tutaj muszę gdzieś po tej stronie tą główkę umieścić. O, cyk. Cyk. Dobra, będzie. O. To było to. Myślę, że to z powrotem pomalować i to ściepniemy.
Proszę na ziemię. Nie to. Otworzyć mnie drzwi. Trzeba tu wmontować buton tak zwany, żeby do klaksona było. Buton, halo buton, jesteś w butonie. A niech będzie tu. Tak, lutownica. Pod ósemką będzie klakson. No, dzwonka to nie przypomina, ale lepsze to niż nic. Więc ja wam teraz dziękuję za oglądanie. Za subskrypcje, komentarze. No i polecam inne moje filmy ze Scrapa albo z innych rzeczy na moim kanale, no. Ale na razie to byłoby na tyle. Jak ktoś chce, może przerobić sobie ten tramwaj, zrobić 102, mi się tam nie chce. Może mi się kiedyś zachce, ale wątpię. Scrap nie lubi przegubowców. Podobno. No, a teraz dziękuję wam za oglądanie i do usłyszenia na razie. Pa, pa.